No i jestem ponownie. Zrobiłem pierwsze płukanie tego, co tu wykopałem. W sumie żadna rewelacja, bo jedna mała drobinka. Także idę dalej kopać. Teraz planuję, muszę iść po wiaderko. Teraz planuję pokopać w innym miejscu. To znaczy pokopać w nurcie rzeki i zobaczyć, czy w ogóle złociny wychodzą, czy nie. Przypuszczam, że nic nie będzie, z uwagi na to, że ten teren jest mocno przekopany, więc prawdopodobnie ktoś i nurt rzeki przekopał. Ale warto sprawdzić. Wrzucę kilka łopat. Może się uda coś wziąć. Jest bardzo szybki tutaj nurt. Może coś naniósł. Przeniosłem się tutaj z płucznią. No nie mam dzisiaj woderów. I to jest chyba największa bolączka. I będzie trudno. Ale przerzucimy ten materiał. Chociaż uważam, że jest przeszukany. No, chyba za duży kamień wrzuciłem. Nie przejdzie. Muszę go wyciągnąć. A tu jest dość głęboko. Pomimo tego, że nurt jest szybki. Nic, chyba będę musiał wstępne płukanie zrobić. A potem dopiero to, co luźniejsze, mniejsze kamienie wrzucać na płucznię, bo się tak nie uda.
No nic. Pokopię trochę i się odezwę. Cały czas kopię. Teraz kopiemy w nurcie. Przepuszczam drugie wiaderko. Nie, pierwsze, a teraz będzie drugie. Dwa wiaderka przepuszczę i wypłukam i zobaczę, czy coś tu w ogóle się znalazło. Ciężko się kopie, jest bardzo dużo kamieni dużych. Ale staram się to wszystko pozbyć z tych dużych kamieni. Tu jest taka duża naniesiona hałda piasku. Tylko nie wiem, czy to jest piasek przepłukany, czy też sam się naniósł. Spróbujemy. Przypuszczam, że może być przepłukany. Proszę. Jak nic nie będzie, to znaczy, że wszystko tu już wykopano. Próbuję kopać głębiej. Nurt jest tutaj wyjątkowo mocny. Może coś tutaj przez ten okres, co tu nie kopano, naniósł. No nic. Wypłukam kolejną partię. Są dwie małe drobinki złota. Spróbuję je wyciągnąć.
Ale to wszystko drobnica jest. No nic, jeszcze tu chwilkę posiedzę, a potem zmieniam miejsce. Chyba znalazłem wbity w kamień samorodek, ale nie jestem pewny. Spróbujemy sprawdzić to. Spróbujemy sprawdzić to wykrywaczem. Sami zobaczcie. Tu coś jest wbite. Dość sporej wielkości, błyszczy się jak złoto. Spróbuję to wyjąć. Może nożem. Ale najpierw sprawdzę to. O, tutaj to jest. Ale najpierw sprawdzę to wykrywaczem, czy w ogóle wykrywacz to wykrywa. I czy jak to sygnalizuje, jeżeli już wykrywa. Ustawmy częstotliwość na większą, na 74 Hz. Sprawdzimy. Tu jest folia. Folię na 74 pokazuje. Tu nic nie pokazuje. O nie! Sygnał jest jakiś, ale muszę przytknąć. Coś tam piszczy. Nic, spróbujemy to wydłubać.
Nie umiem tego wydłubać. Trzeba będzie to rozbić i zgnieść. I wtedy zobaczymy, czy to faktycznie jest złoto, czy też jakaś formacja w skale. No nie wiem. Dziwne to jest. Tu wystaje, tu wystaje. No nic, zabiorę cały kamień do domu, a spróbuję go po prostu zmiażdżyć. I wtedy będę wiedział dokładnie. Może mi się uda odłupać ten kawałek. No chyba nie bardzo. No nic, weźmiemy to w całości. Kolejne płukanie. Zobaczymy tym razem, czy coś będzie. Na razie grupa frakcja musi zejść. Już widzę, jest jedna złocina. Jakaś folia się tutaj dostała. Kopię wszystko płukam do pojemnika, z uwagi na to, że część rzeczy i tak spadnie do niego. W domu przepłukam wtedy wszystko lepiej, dokładniej. Wtedy się okaże, czy coś jeszcze zostało.
Jest większa złocina nawet. Tylko gdzie ona teraz jest? O, jest. Jest, są dwie nawet takie fajne. Musimy ją wciągnąć. Poszła. I tutaj druga. I ta nie chce jakoś wejść. Nic, szukamy dalej. O, jest jeszcze jedna. I na tym by było koniec. Koniec albo początek. Coś tam znalazłem. Zostawmy na razie. Jeszcze lepiej spróbujemy to przepłukać. Teraz na tym drobnym ryflu.
Dobra. Jest. Trochę zassało czarnego piasku. Ale to nic, w domu odpłuczemy. O, jest jeszcze jedna. Jeszcze dwie są. Takie całkiem małe. Dobra. Więcej na razie. Zmieniamy miejsce. W każdym razie coś tam jest. Jak zmienię miejsce, to się włączę.